Punkty karne różnica do normy 4,12. Sygnał do przejazdu treningowego otrzymała już maja stempińska i dumka. Następnie przygotowuje się iskierka. Cztery punkty karne, różnica do normy 433. Bardzo prosimy o sprawne wjeżdżanie na parkour. Sygnał startowy otrzymała już Nikola Stubniorek i Iskierka. Przygotowuje się Anabi. Eliminacja z powodu trzeciego nieposłuszeństwa. Na parkur wjechała już Barbara z Grzebna i koń Olek, para za moment rozpocznie swój przejazd. Kolejne nieposłuszeństwo i niestety eliminacja z konkursu. Sygnał startowy otrzymała do drugiego przejazdu Iskierka i Nikola Studniarek. Kolejne nieposłuszeństwo, eliminacja Asuka. Sygnał startowy za moment otrzyma w drugim, w drugim przejeździe Barbara Zgrzebna i Olek. A przygotowuje się Kenzo Boy. Prosimy o zawodnicz zawodniczkę, która już skończyła o zjazd z parkuru. Eliminacja tej pary. Sygnał startowy za moment otrzyma Pola Słotwińska i Kenzo Boy. Przygotowuje się Anawa. Brak punktów karnych, różnica do normy 1,77. Sygnał startowy otrzymała już Ilmina Szybka i Anawa, para reprezentująca walewicki klub jeździecki Gabon. Przygotowuje się do drugiego przejazdu Kenzo. Nastąpi mała zmiana kolejności. Zapraszamy Endless Love, która wystartuje po Anawie, następnie Kenzo Boy. Brak punktów karnych różnica do normy 9.28. Sygnał startowy za moment otrzyma Endless Love i Patrycja Glapińska przygotowuje się Kenzo Boy. Wynik tej pary, brak punktów karnych, różnica do normy 1,50, a sygnał do drugiego startu otrzymała już Pola Słotwińska i Kenzo Boy. Przygotowuje się Endless do drugiego przejazdu. Brak punktów karnych, różnica do normy 1,53. A sygnał do drugiego przejazdu otrzymała już Patrycja Klapińska i Endless Love. Przygotowuje się Big Lady. Brak punktów karnych, różnica do normy 1.51. Startowy otrzymała właśnie Maria Pałuszyńska i Big Lady. Przygotowuje się Beverino. see 18.62 to różnica do normy i brak punktów karnych. Sygnał startowy otrzymała Igabio i Beverly Moon. Przygotowuje się do drugiego przejazdu Big Lake, następnie ponownie Beverly Moon.

Para reprezentująca Łódzki Klub Jeździecki przygotowuje się do drugiego przejazdu Beverly